Fundusze i tak naprawdę finansowanie, bo to jest rzecz, którą my możemy w miarę szybko zmienić w Unii Europejskiej, podejście do tego, jak zapewnić dostęp do kapitału. Dlatego, że pytanie, czy mówimy tutaj o takich planach długoplanowych, które zajmą dobrych parę lat i tutaj mówię przede wszystkim podejście musi się zmienić, jeżeli chodzi o edukację, czy mówimy o takich doraźnych rzeczach, które możemy zmieniać z dnia na dzień. Długoplanowo musimy naszą edukację dostosować do potrzeb rynku, to znaczy musimy wypuszczać na rynek ludzi, którzy sobie na tym rynku pracy pozwolą, ale to są wiele, długie lata, robimy to choćby w Ministerstwie Edukacji, gdzie są takie plany, na przykład poprzez dotowanie takich kierunków studiów, gdzie jest zapotrzebowanie na rynków na absolwentów. Jeżeli chodzi o finansowanie, rzeczywiście w tej nowej perspektywie finansowej zmienia się sposób finansowania, w ogóle myślenia o tym, co Unia powinna finansować. Będzie dużo więcej pieniędzy na innowacje, dużo łatwiej będzie na te innowacje dostać pieniądze i prawdą jest to, że odchodzimy od takich grantów bezzwrotnych na rzecz gwarancji, na rzecz pożyczek. A to dobrze, dlatego że wszyscy eksperci twierdzą, że takie pieniądze są lepiej wydawane. Z jednej strony to duże pieniądze na inwestycje i nad tym Unia pracuje i sposób tych pieniędzy wydawania, natomiast z drugiej strony no, mądra regulacja, która na przykład przyczyni się do tego, że będziemy wykorzystywali potencjał jednolitego rynku w budowaniu tego jednolitego rynku opartego choćby o internet. Takie rzeczy jak właśnie handel w internecie, takie rzeczy jak choćby podpis elektroniczny, takie rzeczy jak na przykład możliwość ponownego użycia informacji publicznej. To jest wszystko, nad czym pracuje Unia Europejska, co stwarza pewien potencjał właśnie dla startupów.